Wanda Brzeska, autorka, która 50 lat temu prawie odeszła, napisała ją w 38 roku na podstawie badań, które prowadziła na Półwyspie Helskim. Przy tej okazji zebrała dużo ciekawego materiału takiego etnograficznego i etnologicznego. Natomiast sama ta historia, którą opowiada Wanda Brzeska, jest niezwykle ciekawa. To jest taka uniwersalna historia dosyć, jak łatwo, manipulując ludźmi, doprowadzić do wielkiego zła, nie? Jakie się wydarzyło w 1836 roku w Chałupach, w początkach sierpnia. No, jak łatwo właśnie manipulując, kłamiąc, naprowadzając na pewien sposób myślenia, jak łatwo nakręcić spiralę zła. Postaraliśmy się we współpracy z Muzeum Piśmiennictwa w Wejherowie, tutaj Roman Drzeżdżon, że tak powiem, uwspółcześnił słowniczek wyrażeń kaszubskich, które Wanda Brzeska zamieściła tam na końcu powieści. Roman przejrzał to i uwspółcześnił, to znaczy dodał obowiązującą, aktualną pisownię kaszubską.